Cześć.
Jesteśmy w Górach Izerskich. Niedziela. Wczoraj kajaki, dzisiaj spacer po górach. Trochę kropi, ale to nas nie przeraża.
Lekki deszczyk. Dzisiaj idziemy z Rozdroża Izerskiego na Wysoki Kamień, później z powrotem na Wysoką Kopę i na koniec Rozdroże Izerskie.
Hmm, I będzie fajnie. Trzymajcie się, hej.
Pa! Ta zieleń cieszy oczy.